Cześć, w tym odcinku pokażę Ci, jak dodać napisy do rolek na Instagramie czy filmików na TikToku lub YouTube Shorts. E, bierzemy iPhone'a do ręki, pobieramy aplikację Liro, L I R O, ja już ją mam pobraną, to jest taka żółta aplikacja. Klikamy sobie Liro i klikamy Pick from Gallery. Wybieramy sobie tak naprawdę plik, który chcemy przetłumaczyć, jakikolwiek, może być na przykład ten. Moment, ten jest już chyba przetłumaczony, więc weźmiemy jakiś surowy materiał. Na przykład ten, trzydzieści sześć sekund, zobaczmy. Tak, ten nie ma żadnych napisów, klikamy wybierz i zostaniemy przeniesieni do paska ładowania. Musimy sobie teraz chwilkę poczekać, uzbroić się w cierpliwość. Może to potrwać nawet kilka minut, ale zazwyczaj minuta, dwie. Ta aplikacja działa świetnie do rolek na Instagramie, storiesów i tak dalej. Nie do końca sprawdza się przy dłuższych formach wideo, dlatego sprawdź sobie to dokładnie, czy Ci będzie działać z dłuższymi formatami. Ja używam jej do krótszych formatów, a jeżeli chodzi o dłuższe formaty, używam Happy Scribe na komputerze osobistym. Jak robić napisy w Happy Scribe pokazawa-, pokazywałem w filmiku, jak dodać napisy na YouTube. Ok, mamy już napisy i zobaczcie, jak to wygląda. Ja sobie kliknę play i tutaj jak zaczynam mówić, pojawiają mi się napisy na ekranie. Zobaczcie na dole. I teraz mogę sobie to wszystko podgłośnić i wybrać odpowiednią komórkę. Mogę ją wydłużyć. Mogę, zobaczcie, momencik, done. Mogę ją wydłużyć, mogę ją skrócić, mogę ją skrócić aż tyle, mogę ją usunąć klikając kosz i wybieram sobie tutaj, e, dwa razy klikam, nawet raz, żeby móc mo-, mieć możliwość wklejania tutaj różnego rodzaju korekty. E, I klikam sobie Done, przechodzę dalej i słucham. Na przykład chcę sobie tutaj zamiast dwudziestu tysięcy użyć dwudziestu tysięcy. Poprawiam sobie na liczbę, tak? I klikam dalej play. To mogę komórkę wydłużyć i klikam na końcu Done. Kiedy mam już napisy, klikam sobie style i wybieram Words on Background. Czcionkę wybieram sobie Montserrat. Tu zostawiam białą czcionkę i klikam czarne tło. I w tej chwili mamy takie napisy. Następnie klikamy sobie play i zobaczcie, że te napisy już nam się fajnie zrobiły, ale my może chcemy, mamy je w fajnym stylu. Klikamy w miejsce, gdzie pojawiały się te napisy i możemy je przesunąć, na przykład na górę. I zobaczcie, tak to wygląda. Klikamy play. I zobaczcie.
Wszystko się zgadza. Na końcu klikam tylko Save i zapisuję sobie plik na mój telefon. Będzie się on znajdował w katalogu zdjęcia na telefonie. To wszystko. Dzięki, że jesteś. Jeżeli będziesz potrzebował marketingu na TikToku, zapraszam na sześć zero dwa siedem dwa siedem dwa sześć trzy. Zadzwoń, porozmawiamy, sprawdzę, czy jest przestrzeń do współpracy. Cześć!